Na oddział ratunkowy zostaje przyjęta młoda dziewczyna, która zatruła się starym ryżem i boli ją brzuch.
Kraków, a nie tu na
Pacjentka oszczędza na wszystkim, także na jedzeniu, żeby mieć pieniądze na imprezy. Dziewczyna jest wpatrzona w nowych znajomych, którzy mają na nią zły wpływ. Jej przyjaciółka martwi się o nią, bo dziewczyna chce wyjść ze szpitala, żeby zdążyć na kolejną imprezę. Pacjentka wraca z toalety do sali segregacji, gdzie musi być w dalszym ciągu intensywnie nawadniana. Tymczasem doktor Dominika Gajda ma już wyniki badań pacjentki.
Powiedz mi, dużo pijesz alkoholu?
No wie pani, jak to jest na studiach, szczególnie takich jak moje.
No ja wiem, że na studiach to trzeba się uczyć. To jak z tym alkoholem? Dużo pijesz?
No to tak, no kilka shotów na rozruch, później 5-6 drinków podwójnych, of course.
A jak często?
Piątek, sobota standard, no i w tygodniu też się oczywiście zdarzy.
Dziewczyno, to się może dla ciebie źle skończyć. Wątroba to jest wytrzymały organ, ale do czasu. Jeżeli nie przestaniesz pić i nie zmienisz stylu życia, to za 2-3 lata wrócisz do mnie z marskością.
Przyjaciółka pacjentki martwi się o nią i chce sprawdzić, jak się ona czuje.
Litka jest totalna masakra, naprawdę. Teraz jestem totalnie załamana.
Co się dzieje?
Czaisz, że przez te moje, nie wiem, melanżowanie mogę mieć jakąś marskość wątroby?
Co? Rany, mówiłam ci, że przeginasz.
Nowi znajomi pacjentki dotarli już do szpitala. Bagatelizują jej zatrucie i chcą wyciągnąć ją na imprezę.
Mordy, co tam, mordeczki?
No dobrze, ale mielibyśmy się znacznie lepiej, gdyby nasza ekipowiczka się na nas nie wypinała.
No. Sorry, mordy, ale mam totalny przypał. Lekarka powiedziała, że jak nie wyhamuję z alkiem, to będę miała po wątrobie.
O Jesus, będziesz słuchać jakiejś lekarki? Przecież oni wszyscy tak straszą, byle straszyć.
No dokładnie. Dawaj, lecimy na rynek, walniesz się szota, od razu ci wszystko przejdzie.
Co? Ludzie, ogarnijcie się. Ona ma wyczerpany organizm, nie może chlać. Zostawcie ją w spokoju.
O Jesus, to jest ta twoja współlokatorka nudziara? Zarządzanie i marketingu?
Ta, co tylko siedzi na chacie i zakuwa do kolosów.
Od tego są studia. Poza tym, to, że nie chleje na umór, nie oznacza, że w ogóle się nie bawi.
Ej, dobra, nie spinajcie się już.
Dobra, Angela, albo z nami idziesz, no albo wypadasz z ekipy, sorry.
No Karol, no ej, weźcie, no mordeczki.
Mordeczką od dzisiaj jest twoja nudziara. Widać, że ją wolisz od nas.
No przecież wolę was 100 razy bardziej niż ją.
Co? Angela, po tylu latach przyjaźni? Co oni z tobą zrobili?
Dobra, zwijamy stąd, nie ma czasu na takie bzdury.
Nie no, zostańcie, please.
A po co mamy tu zostać? To jest jakaś lepsza impreza na szpitalnej stołówce. Ej, to nie jest taki zły pomysł, ziomki. Rozkręćmy befora tutaj na sorze, a ty będziesz miała okazję, żeby udowodnić, że dalej chcesz z nami imprezować.
O.
A że tutaj pić i się bawić?
No.
Ty nawet z tego wymiękasz, chodźcie.
Nie, dobra, dobra, już, idę to totalnie.
Angela, tak nie można.
Dobra, Lidka, idź już stąd, zostaw nas.
Boże, ja nie mogę z tobą.
Siemanko.
Skąd ty ją w ogóle wytrzasnęłaś?
Kurde, okropnie się zachowałam wobec Lidki, ale nie miałam wyboru. Inaczej wywaliliby mnie z grupy. Mega się boję pić, bo dalej czuję się fatalnie, ale to jest moje być albo nie być w ekipie.
Lecimy. Woo!
Angelika, to się źle skończy, zobaczysz.
O Boże.
Nie pij tego, proszę.
Ale nikt nie mówi o piciu, mamy coś znacznie lepszego.
Ale co niby?
<laughs>
Piguły, kochanie!
Jakie piguły?
No ekstazy, MDMA. Najlepszy towar na taką zwiechę, jaką masz.
Masakra, jak ona mogła wziąć ten syf? Przez tych swoich okropnych znajomych traktuje mnie jak jakieś popychadło. Ale ja muszę być ponad to. Muszę jej pomóc, muszę znaleźć tą całą lekarkę i opowiedzieć jej o wszystkim. Inaczej będę mieć Angelikę na sumieniu, jeżeli się przez te dragi przekręci.
Dziewczyna czuje, że jej serce bije coraz mocniej i nie może złapać tchu.
Nie, ja nie dam rady nigdzie iść.
Angela, co ty odwalasz znowu?
Nie. Moje serce! Tak bo szybko bije.
Ej, ziomki, ona chyba całkiem serio tak.
O Boże, co to się dzieje?
Moje serce!
Pani doktor, to oni jej to dali.
Co byście jej dali? Mówcie szybko, bo inaczej jej nie uratuję.
Nie umiem oddychać.
Nie, no nic, ekstazy czyściusieńkie, nam nic nie jest, ona jest jakaś dziwna.
Łóżko szybko i biegnij po pomoc.
Pani doktor, ja nie umiem oddychać, moje serce.
Angelika nie może umrzeć. Wiem, że ostatnio nie była dla mnie zbyt miła i w ogóle coś jej odbiło przez tych jej nowych znajomych, ale nadal jest dla mnie ważna i kocham ją jak siostrę. I nie wiem, co zrobię, jak ona z tego nie wyjdzie.
Dzięki szybkiemu podaniu leków uspokajających oraz przeciwarytmicznych, doktor Dominice Gajdzie udało się unormować pracę serca Angeliki Szczerby.
Angelika, ty nawet nie wiesz, jak ja wariowałam na tym korytarzu. Jak dobrze, że jesteś.
Lidka, ty nawet nie ogarniasz, jak jest mi głupio. Ja ciebie tak okropnie traktowałam, a ty do końca się na mnie nie wylałaś.
Nigdy bym tego nie zrobiła.
Ja zrobiłam. I to dla kogo? Dla typów, którzy w ogóle mieli gdzieś, że się przekręcam i zwiali sobie.
Najważniejsze, żebyś już nigdy więcej nie wróciła do tej tragicznej ekipy.
Nie, już naprawdę koniec z takim melanżowaniem.
Ale z przyjaciółką na lody za Jarkoniakiem pójdziesz.
Jeśli tylko nadal będziesz chciała być moją przyjaciółką.
Przecież wiesz, że tak.